Całkiem niedawno temu, czyli w kryształowej grocie krasnoludków bez sierotki Marysi. Część druga. W ostrym cieniu białej mgły. Ani Koszałek, ani król krasnoludków nie spodziewali się obrotu sytuacji, jaki nastąpił. Ni z gruszki, ni z pietruszki wysypało się kandydatów na stanowisko kociego oczka. Już nie było rady, jednak trzeba było zrobić te wybory. Agitacja w kryształowej grocie poszła pełną parą. Do tego stopnia, że w jakimś momencie Koszałek Opałek zaczął się baczniej przyglądać tym poczynaniom. Wszystkie te głoszone pomysły były od sasa do lasa. Każdy pouczał każdego, wykładał mu swoje racje, przekonywał czasem na siłę. W jakimś momencie trzeba było Mikułę i Pakułę poprosić o zrobienie co nieco porządku, bo tak jak było, być nie mogło. Przy okazji okazało się, że chłopaki dawno nie bronili nikomu dostępu do wejścia i trochę stracili motywację. Błystek sięgnął do pustoszującego już skarbca i dał im po pięć malutkich diamencików w prezencie. I wiecie co? Pomogło. Siły odzyskali od razu. Na chwilkę w grocie ucichło. Czym dłużej przysłuchiwał się Koszałek dyskusjom, tym szerzej z przerażenia otwierał oczy. Nie, tak być nie mogło. To się robiło już mało śmieszne, a Mikuła i Pakuła jakby skrzydeł dostali diamentowych. Co chwila ktoś odbijał się od ściany albo nabywał zasłużonego siniaka. I to miały być wybory? Nie. Któregoś dnia Koszałek wylazł przed grotę poprzez korzenie starego dębu o poranku. Jego oczom ukazała się polana, objęta piękną białą mgłą. Kiedy wrócił, zatonął na kilka długich chwil w księgach starych kronikarzy. Nazajutrz wyszedł na polanę, odprawił rytuał bardzo starych krasnoludków i w ogromny flakon nabrał mgły.
W grocie otwarł flakon, znowu coś długo mruczał pod nosem i wnętrze groty wypełniło się bielą mgły. Ta mgła jednak, w przeciwieństwie do prawdziwej, już nie opadała. No, pomyślał zmyślny dziejopis, to teraz powalczcie panowie na argumenty w ostrym cieniu mgły. Zobaczymy. Poranek obudził krasnoludki chłodnym, zimnym mlekiem. Brrr, co to jest? Pytali się nawzajem. Mgła, panowie, odparł koszałek. Teraz mamy tu mgłę. Jest biało, nic nie widać, jest bardzo niebezpiecznie. Jesteście narażeni na wielkie niebezpieczeństwo, wiele niespodziewanych urazów, bo przecież kamieni pod nogami nie da się zobaczyć. Macie teraz czas na bardziej merytoryczne przygotowanie do elekcji. Aha, kocie oczko też będzie się o to starał razem z wami. Powiem wam w sekrecie, Błystek go popiera. Musicie się bardzo, ale to bardzo zatem postarać. No i oczywiście, ponieważ jest mgła, krasnoludkowa giełda handlu diamentami zostaje zawieszona. Nikt nie chce, by jakiemukolwiek z krasnoludków stało się cokolwiek. Ja będę czuwał nad postępami w opadaniu mgły. Groszyk wam powie, co w tej kampanii i kiedy będzie wolno. Aha, nie zwracajcie uwagi na jego nos, on we mgle ma katar i dlatego ten nos będzie czasami puchł bardziej i bardziej. Jednym słowem, douczyć się, przemyśleć wszystko i czekać, aż będzie wam wolno gadać i handlować diamentami. Każde słowo powiedziane głośno będzie administracyjnie karane. Każdy ma swój kątek, zaszyć się i ani mrumru. Mikuła i Pakuła będą pilnowali, byście tam siedzieli. Każdy, kto nie posłucha, będzie musiał zapłacić po pięćdziesiąt diamentów kary do skarbca króla Błystka. Tyle ja, a teraz czekajcie, co wam będzie mówił Groszyk. W grocie zapanowała mleczna cisza. Krasnoludki skryły się po kątach, szeptając tylko do siebie. Kolejne dni mijały jedne za drugimi, powoli, w ciszy, milczeniu i spokoju. Podobne do siebie jak dwie krople wody. Groszyk milczał.
A Koszałek zaszył się w czytaniu starych kronik. Król Błystek wrócił do internetu, by nawiązać kolejne kontakty po latach z krasnoludkami z północy, tymi od królewny Śnieżki, czy jak kto woli śpiącej królewny. Dużo podobno gadał z Gburkiem i Gabciem. Z królewną z oczywistych powodów nie rozmawiał. Spała przecież w oczekiwaniu na rycerza na białym koniu. Szkoda, że Błystek go nie miał, no ale cóż zrobić. Jakby mimochodem w skarbcu przybyło kilka kupek diamentów bez wychodzenia na świat. Krasnoludki bowiem nie bardzo chciały siedzieć na czterech literach. No i Mikuła z Pakułą mieli sporo roboty. Któregoś dnia Groszyk powiedział w gęstej białej mgle, że właśnie trochę opadła. Można iść przed otwór groty. Można, ale nie dalej niż na dziesięć kroków i z powrotem. No i oczywiście z czapką nasuniętą głęboko na oczy i w milczeniu. Widocznie krasnoludki nie miały już za dużo diamentów, bo jakoś nie padło głośne hurra. Tym bardziej, iż Mikuła z Pakułą swobodnie przechadzali się właśnie środkiem groty. Tylko kocie oczko spokojnie w kącie jaskini spał snem starego, zmęczonego krasnoludka, który swoim życiem dobrze sobie na taki sen zasłużył. Śniło mu się, że przecież do końca swoich dni musi być tym, kim był dotąd. Błystka zabawą w wybory wcale się nie przejmował. Nic a nic.